25 października i czytanie karty dnia z Talii Droga Duszy. Zobaczmy, co dzisiaj nam dadzą karty, na co mamy zwrócić uwagę, co jest ważne i co nas prowadzi. Uran. Param. Kochanie, będzie się działo. Rewolucja jak nic. Uran to jest energetyczna rewolucja, to są przemiany, to są zmiany, to jest coś nowego na mocy czegoś starego. Bać się? Nie, dziękować. Już tak długo stałaś w tej stagnacji, że czas na to, żebyś zmieniła coś. Blokowałaś tą zmianę, więc teraz ona po prostu się zadzieje. Ja mam dla Ciebie taką propozycję. Weź miękką deseczkę pod pupę i usiądź na nią. I pozwól, żeby ta zmiana jak strumień wody poprowadził Ciebie. Niech zabierze Cię swoimi meandrami jak rzeka. A Ty płyń, po prostu pozwól się prowadzić. Przestań się łapać na siłę tego, co było stare. Stare i już nie jare. Teraz idzie nowe. Uran o tym mówi. Zróbmy to, zróbmy to razem, niech się dzieje. Pięknego dziania się. Do zobaczenia jutro. Z miłością, Katarzyna.